Chciałam na nią polecieć, na samiutki szczyt.
Ha! To za wysoko. Żaden elf tam nie dotrze.
Ze szczytu pewnie widać drogę aż do... Ej, a to kto?
Rixel i Gargona. Muszę ostrzec Yuko. Onchao może być w niebezpieczeństwie. Do Yuko! Wy lećcie do pałacu i zgłoście to moim rodzicom.
Och, ten książę!
Wielki mi książę. Pewnie poleci prosto do pałacu i zapomni, że ma chronić Onchao.
O, jest!
Cześć, Mia.
Cześć, Mo!
A co ze mną? Nie zasługuję na słowo cześć?
He? Widzieliśmy się kilka godzin temu.
Zanim wybrałeś się na ten głupi piknik. Trochę się przedłużył, prawda?
I tak był krótszy niż planowaliśmy. Zobaczyliśmy Rixela i Gargonę. Jechali w stronę jaskini smoków.
Wyrocznia! Kiedyś wrogowie, lecz od dawna już nie. W jaskini muszą bronić się.
Powinniśmy tam polecieć.
Racja. Chodź, Onchao. Ruszamy.
Aha!
Co ty wyprawiasz? Chcesz oswoić owoc?
Nie, ignorantko, nasączam go twoim płynem. <laughs> Smok, który zje albo choćby powącha ten owoc, stanie się niezwykle podatny na moją hipnozę. <laughs>
Rzucasz jak niedorajda.
Dalej nie trzeba.
Bo ja wiem, może ja spróbuję.
No, całkiem nieźle.
Co za natrętny motyl! O, elfy! Dlaczego nie jestem zaskoczona?
A czego one tu szukają? Gurga, wtop się w otoczenie.
Nic, cisza i spokój.
Przynajmniej na razie.
Tak, też myślę, że tam jest. Błękitny być może ma już własne dzieci. Pewnie są niebieskie. Jak sądzicie?
One zaprosiły cię na piknik, czy to ty je zaprosiłeś?
Jakie to ma znaczenie?
Mnie nigdy nigdzie nie zabierasz.
Czasami lubię.